Odczyt dokumentów publicznych na platformie Blockchain BIK. Krok po kroku. Aby odczytać dokument publiczny, musisz posiadać unikalny adres blockchain danego dokumentu lub link do dokumentu publicznego, znajdującego się na przykład na stronie publikatora. Następnie w okienku wyszukiwarki e-dokumentów wprowadź unikalny adres blockchain do danego dokumentu i kliknij przycisk Dalej. Następuje wyszukanie dokumentu. Teraz widzisz dokument i możesz zobaczyć, kiedy oraz przez kogo został opublikowany. Dodatkowo w okienku poniżej możesz wyszukać kolejny dokument, wpisując jego adres blockchain. W celu pobrania dokumentu kliknij przycisk Pobierz plik. Dokument zostanie zapisany na Twoim urządzeniu. Teraz możesz zapoznać się z opublikowanym dokumentem. Po otwarciu dokumentu możesz zweryfikować elektroniczny podpis, którym podpisano dokument. Teraz już wiesz, jak odczytać dokumenty publiczne na platformie Blockchain BIK. Platforma Blockchain BIK się sprawdza.